Stawiane, proszę Państwa.
Do pojemnika na metale toksyczne, B.
Grupa doktor. Rosja, Dania, Belgia,
Do pojemnika na odpady zmieszane, C. Do pojemnika na papier.
Finlandia jest w ostatniej grupie, ale tu jest raz, dwa, trzy, cztery.
Sprawdzamy. Jeszcze nie.
Czyli bardzo to jest rozsądne opisane.
Teraz dopiero sprawdzamy, bo czas minął. Prawidłowa odpowiedź na to pytanie to odpowiedź tak, do pojemnika na odpady zmieszane.
Jak widzimy, Rosja, Dania, Belgia, Finlandia. Czyli zobaczymy Rosja,
I czwarte pytanie piątej rundy.
Rosja,
Ograniczenie spożycia mięsa może zmniejszyć szkodliwy wpływ człowieka na środowisko naturalne, bo w skali świata do wyprodukowania mięsa używamy 25% powierzchni użytków rolnych, B.
Dania, Belgia, Belgia, czyli jest Belgia, Rosja, Dania i Finlandia, czyli wszystko jest ok.
50% powierzchni użytków rolnych, C.
A teraz sprawdzamy tak, Holandia, czyli jest tutaj w grupie C jest, patrzymy kto.
80% powierzchni użytków rolnych. Proszę Państwa, 4/5 ziemi uprawnej służy do produkcji paszy, a z mięsa ludzkość pozyskuje zaledwie 18%.
Holandia jest w grupie B, czyli jest Chorwacja, czyli jest Czesi, Chorwacja, Niemcy, Niemcy są w grupie T, Hiszpania, Niemcy, Chorwacja, Chorwacja,
Prawidłowa odpowiedź na to pytanie to odpowiedź C. Warto to przemyśleć. Piąte pytanie piątej rundy. Na sprzęcie elektrycznym i elektronicznym lub dołączonej do niego dokumentacji można zobaczyć symbol przekreślonego kontenera na śmieci. Oznacza to, że A.
Chorwacja, Chorwacja, czyli Chorwacja, Chorwacja jest w tej samej grupie co ten, ale Holandia jest w grupie,
Sprzęt jest dobrej jakości i będzie nam długo służył. B. Nie nadaje się do recyklingu. C. Należy go oddać do wyznaczonego punktu zbiórki.
czyli widzę tutaj, i tu jest Chorwacja,
Wszyscy się uśmiechnęli przy wariancie A, a prawidłowa <laughs> odpowiedź na to pytanie to odpowiedź C.
czyli tak, jest Chorwacja i Rosja, ale nie może być tak, tu jest Holandia i Chorwacja, czyli nie mogą być Chorwacja i Holandia w jednej grupie, a Czesi
Tak, należy go oddać do wyznaczonego punktu zbiórki. I ostatnie pytanie, ale piątej rundy. Szóste. Polskim przebojem eksportowym stały się jednorazowe talerze i sztućce, które budzą entuzjazm działaczy ekologicznych.
są w grupie T. I teraz tutaj Chorwacja nie może być w tej samej koszyku co ten, czyli Chorwacja poleci do grupy którejś tam na razie, czyli Chorwacja poleci do grupy ktoś z koszyku drugiego, a więc powiedzmy, że poleci tutaj ktoś,
Z czego są wytwarzane? A. Z tektury, B. Z drewna, C. Z otrąbek pszennych. Można je po posiłku schrupać na deser. C. Otrąb pszennych. Tak, tak. Zakończyliśmy piątą rundę wielkiego testu ekologii.
patrzymy kto, no jest Dania, jest Irlandia, ale Dania też nie wystąpi, czyli nam się trochę pomieszało to wszystko.
Przemek nawrócił tempo, więc ja teraz krótko pytam dwa duety, które prowadziły po rundzie czwartej, a więc Magdalena Waligórska i Tomasz Bednarek. Jak wam poszło i czy sądzicie, że znajdziecie się w finale?
I to maksymalnie, bo Dania też nie wystąpi. Czyli mamy 20 zespołów.
Nie, bo się przewaliliśmy. Naprawdę? Tak. Na czym? Najlepiej na świecie, na zwierzętach. A, no.
Mogę odpowiedzieć zupełnie szczerze?
Ale krótko.
Nie posłuchałaś moich odpowiedzi.
Dania nie wystąpi, 19 zespołów mamy.
Dobrze. Aniu i twój partner Michał?
No, my mieliśmy problemy z pytaniami, które były tak naprawdę trochę na chybił trafił, czyli z
Dania nie wystąpi, Irek Plus, Chorwacja, Polska, Niemcy, Chorwacja, Polska.
Zobaczymy. Finałem tak pewnie jak większość dwie.
Czyli bardzo ciekawa grupa. Ale jeszcze musimy sprawdzić, bo to nie może tak. Tu mamy...
Kurde. Odejdź tym.
Szkło wyrzucamy do zielonego pojemnika, to już wiemy, ale
Mi się to nagrało.
znakach
Nie mam czasu, ludzie. Tak będzie mniej więcej to wyglądało, ale połączają na koszyki. To będzie tak mniej więcej wyglądało, że każdy w każdym koszyku.
Jeśli sortowania wynikowe Rozróżnia się szkło bezbarwne oraz kolorowe.
Więc zróbmy tak. Aparat ostatnia,
To ostatnie także rozdzielane jest sortowniach na brązowe i zielone.
czyli tak, International, Francja, Portugalia, Exclusive, jest dobrze.
Istotne są także domieszki.
Rosja, Dania, Belgia, ten, Holandia, IRS Plus, jest możliwe, Czesi są w grupie
Osobną kategorią recyklingową jest szkło ołowiane, używane na przykład do produkcji ekranów i kineskopów, a także ciętych kryształów. Osobną zalicza się szkło srebrzone, do którego zalicza się chociażby
C. To patrzymy,
No właśnie, właśnie. Lustereczko, powiedz przecie, kto to wygrał w internecie.
czyli dwa koszyku.
Zaraz Państwu powiem, mam już bowiem wyniki online. Zaczynamy od województw, dobrze? I co się okazuje? Województwo mazowieckie, 64% prawidłowych odpowiedzi.
2, 3, 4. Czyli ostatniego koszyka jest 3.
Brawo dla wszystkich mieszkańców.
Czyli <coughs> 4, czyli IRS Plus.
Zwyciężczynią tej rundy piątej jest pani Anna z Krakowa. Pani Aniu, gratulacje.
Tutaj nie ma Czesi, a tu są Holendrzy i Czesi.
No i co się stało z panią Jadwigą z Bydgoszczy, nie wiem, ale wysłać nasz test online wygrała pani Wiesława Komunia.
Czyli jest dobrze, ta grupa jest dobra. A teraz grupa
5 tysięcy idzie do pani.
po prostu, grupa
Mam nadzieję, że przyda się na różne przyjemności ekologiczne oczywiście.
D.
A kto z moich gości w wielkim finale?
Czyli jeżeli się grupę E, jest wszystko ok.
Ja wam tego nie powiem.
Teraz grupa D.
To wie Przemek Bajew.
Wiem i powiem, ale powiem najpierw tak.
Anglia, Turcja, czyli mamy tutaj wszystko ten, czyli tak,
Nie zaśmiecali sobie głów niepotrzebną wiedzą o segregacji. Wykorzystali Już gratulujemy. A w wielkim finale spotkają się
Anglia, Turcja i Szwecja.
Michał Ligowski, klubowymi liderami. Przeciwnikami będą
Szwecja nie może być w tym samym koszyku chyba.
Magdalena
Szwecja jest tak, z Turcją, ale Szwecja nie może być, więc też Szwecja pójdzie do koszyka,
To właśnie oni ostatecznie wystąpią w wielkim finale testu ekologii.
czyli ktoś z drugiego koszyka, czyli Anglia,
Gratulujemy, mają jeszcze chwilę na przygotowanie się do ostatecznej rozgrywki. A jakże my w tym czasie obejrzymy kolejny odcinek naszego serialu o uciążliwych, ekoodpornych sąsiadach.
Turcja i ktoś z drugiego koszyka przejdzie do ten albo Chorwacja, albo Polska, więc dajemy tutaj Chorwację.
Następnego dnia Szlociukowie, wystrojeni jak śledzie na dni morza, stawiają się na proszony obiad. Ich syn Adam jak zwykle wstydzi się za rodziców.
Mamy Chorwację, czyli mamy grupie,
Zawsze się za nich wstydzę. Dobry to sąsiad, za króliki tutaj jecie. Dobrze, że swój gościniec ze sobą przyniosłem.
żeby to szybko sprawdzić, bo ja nie mam czasu, mamy grupie Turcja, Chorwacja.
Rozpakujemy jedzenie i posypujemy. Papier do papieru, plastik do plastiku.
I to by było bardzo ten.
No, widzisz, tatuś?
Teraz grupa E, ostatnia grupa.
Zobacz, jakie cuda. Syn młodości do Jest
A żeby to zobaczyć, to trzeba tak. Anglia, Turcja, Chorwacja i Turcja.
Ale kilometrów żadnych nie brakuje. I właśnie o tym chcieliśmy dzisiaj z Państwem.
I teraz grupa E, czyli Hiszpania, czyli grupa E, Hiszpania jest, Ukraina nie może być w tej samej grupie, więc Ukraina spieprza, bo Ukraina w tej samej grupie jest to Hiszpania, czyli Ukraina idzie to na razie Szwecji, tu nie mamy, nie widzimy Szwecji.
Sąsiad lepiej powie, bo ten sąsiad się takie tortury dorobił. 5 koszów na śmiecie, żebyś musiał majątek kosztować. Gmina do 4 razy mniej liczy niż za wywóz techniki śmieciowej. Planujemy jeszcze założenie kompostownika. Też jest dodatkowa ulga. Za wszystko płacą już
Ukraina wchodzi bardzo do ciekawej grupy, gdzie jest Polska, Niemcy, Ukraina.
Że jak pies, czy para suszy.
Jezus Maria, co tu się dzieje?
Ciepło to masło.
Tak.
Czym tak palicie?
I jest grupa B,
To czysty piec. A.
Też pewnie wulkan czy coś takiego, nie?
gdzie jest tak, Hiszpania, Szwecja jest w grupie tak i Austria jest w grupie Austria jest w grupie tej, czyli Austria też musi iść za kogoś.
Na piec dostaliśmy dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. Może sąsiad ubiegł. Programów teraz nam prowadzi do transportu, szczekamy taki wydawany. Pada.
Mamy tu Polskę
Panie Piosenka, śmie pan powiedzieć, że to za śmieci tu całe bogactwo?
i Szwecję, czyli mamy tu Szwecję i Polska wchodzi do grupy tam, gdzie Hiszpania, Szwecja, o matko Chrystusowa.
Ekologia się opłaca. To jak? Może wypełnimy ten wniosek przez internet? A może przyjdziemy jakieś skarpeteczki skarpetki?
Tak, czyli Niemcy,
A jaki?
Ukraina, ale Ukraina nie może też być w grupie E, to co się porobiło troszeczkę. Ukraina jest w grupie E, ale ze względu na to, że IRS Plus jest w grupie tam, gdzie Holandia, bo trochę się pomieszało przez te losowanie, to Niemcy, Ukraina, Austria, Niemcy, Ukraina i Austria.
Także Bulanki Sowole, tymczasem przed nami runda finałowa. Zasady finałowej rozgrywki Państwo doskonale znają, ale ja przypomnę. Otóż duety będą losowały pytania.
Tak, i kto będzie też?
Tego będzie 6 pytań.
Austria. I IRS Plus jest na przykład w tej drugiej grupie.
Każdy duet wybiera numer pytania. Zwycięża ten, który udzieli więcej podpowiedzi.
Ale to jest mniej ważne.
W Radzie Remisu będzie nasza ukochana dogrywka, na którą naturalnie jesteśmy przygotowani.
Za to trochę nam się pomieszało i to wygląda mniej więcej, proszę Państwa, przez to, że ja nie wiedziałem, to wygląda przez to tak.
Jeszcze raz przypomnę: Magdalena Walentynowska-Lisiecka, Tomasz Bednarek oraz Anna Matysiak i Michał Ligocki. To nasi finaliści. I teraz tak, Magdo, Tomku, wy losujecie z 6 pytań pierwszej kolejce.
Końcowa tabela. Końcowa tabela. Ja to sprawdzę, poczekajcie.
Który numer?
I
Czwóreczka.
czekaj. I to wygląda tak.
Zobaczymy, czy to będzie proste, czy trudne. Czwarte pytanie, już szybciutko.
Hiszpania, Szwecja, Polska, International, Francja, Portugalia, Exclusive, Rosja, Dania, Belgia, Finlandia, Holandia, IRS plus Czechy, Playoff A, Anglia, Turcja, Chorwacja, Playoff B, Hiszpania, Szwecja, Polska, Playoff C i Niemcy, Ukraina, Austria, Playoff D.
Są, a w finale jeszcze ale wiesz, będą jeszcze jakieś takie miłe niespodzianki. A to czwarte pytanie brzmi następująco. Do pojemnika na odpady z metali i tworzyw sztucznych nie należy wrzucać. Cztery warianty odpowiedzi. A. Puszek po napojach. B. Opakowań po jogurcie. C. Styropianu. D. Zabawek dziecięcych.
Więc należy moim zdaniem wrzucać puszki po napojach, opakowania po jogurcie, ale umyte.
Dziękujemy za oglądanie.